Apokaliptyczne wydarzenia sprzed więcej jak dwóch tysięcy lat sprawiły, że plaże Santorini pokryte są mało atrakcyjnym czerwonym piaskiem wulkanicznym wydobytym z podziemnego świata ognia. Jednak nieprzebrane rzesze turystów przybywają tu z całego świata, by raczej podziwiać zachody słońca, nie mające ponoć sobie równych. My również tu w małym porcie Vlikadha mamy tego świadectwo. Flotyla ponad dwudziestu katamaranów przyniosła na swych pokładach dziesiątki japońskich turystów. Wysypywali się z nich później na ląd niczym pasażerowie z przepełnionego metra. Współczujemy im, bo zapewne nie zaznali tego, co umożliwia żeglowanie według własnych zamierzeń.